Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Liqui Molly specjalizuje się w produkcji wysokiej jakości środków smarnych i chemii motoryzacyjnej. Technologia tworzenia komercyjnych olejów polega na mieszaniu oleju bazowego i markowych dodatków. Dla każdego rodzaju oleju istnieje indywidualny dobór dodatków poprawiających jego właściwości. Jakość gotowych produktów w dużej mierze zależy od prawidłowego doboru komponentów. Dodatki przeciwcierne. Fabryczną marką Liqui Molly są kompozycje przeciwcierne na bazie dwusiarczku molibdenu, M O S dwa. To właśnie ten związek w składzie olejów silnikowych pozwolił firmie zająć wiodącą pozycję na rynku światowym. Dodatki przeciwzatarciowe Liqui Molly. Głównym celem konstrukcji silnika jest zwiększenie mocy jednostki przy jednoczesnym wydłużeniu jej żywotności poprzez zmniejszenie strat tarcia i poprawę ochrony współpracujących par. Pomimo wszelkich starań, aby wyprodukować część o idealnie płaskiej powierzchni w celu zminimalizowania tarcia, ich struktura nadal zawiera mikropęknięcia. Nierówności te można wygładzić dzięki obecności warstwy dwusiarczku molibdenu na powierzchniach trących, która może wytrzymać znaczne naprężenia mechaniczne i termiczne. Wysokie właściwości smarne M O S dwa tłumaczy się nie tylko jego właściwościami fizycznymi, ale także zdolnością do reagowania z metalem podłoża. Utworzony związek pomaga zwiększyć odporność filmu na zużycie, poprawić właściwości obciążeniowe i zwiększyć trwałość smarów. Utworzona warstwa ochronna zawierająca molibden ma wysoką stabilność termooksydacyjną, co pozwala na stosowanie tych olejów w ekstremalnych warunkach pracy. Ponadto, ze względu na specyfikę pakietu przeciwciernego, takie oleje są idealne do docierania nowych samochodów i samochodów po remoncie. Dodatki poprawiające właściwości oleju silnikowego. Zastosowanie nawet wysokiej jakości środków smarnych nie jest w stanie zapewnić poziomu właściwości produktu końcowego, który spełni wymagania nowoczesnych jednostek napędowych i mechanizmów. Możliwe jest poprawienie właściwości olejów silnikowych poprzez zmieszanie ich ze specjalnymi dodatkami. Zastosowanie dodatków poprawia osiągi silnika. Dodatki depresujące.
Modyfikują sieć krystaliczną stałych parafin przy zachowaniu mobilności oleju. Rozwiązanie to pozwala obniżyć temperaturę krzepnięcia oleju, co zapewnia dobrą pompowalność oleju w niskich temperaturach. Najczęściej stosowane dodatki depresujące w smarach mineralnych i do hydrokrakingu. Dodatki przeciwutleniające spowalniają proces utleniania oleju. Podczas starzenia się oleju zachodzą procesy utleniania, w wyniku których powstają obce kompozycje, zgorzelina lakiernicza, szlam, substancje żywiczne. Przeciwutleniacze neutralizują je przez cały okres eksploatacji oleju, aż do następnej konserwacji. Zagęszczacze poprawiają płynność i pompowalność olejów bazowych poprzez zmianę objętości polimerów o wysokiej masie cząsteczkowej w ich składzie. W zimnym silniku zagęszczacze znajdują się w zawiesinie i mają niewielki wpływ na lepkość. Wraz ze wzrostem temperatury rozpuszczają się i zwiększają swoją objętość, kompensując w ten sposób znaczną utratę lepkości. Dodatki ceramiczne wydłużają żywotność silnika. Inhibitory korozji. Pod wpływem działania tlenu, wilgoci i agresywnych substancji, metalowe powierzchnie silnika ulegają zużyciu korozyjnemu. Działanie dodatku ma na celu stworzenie specjalnej warstwy ochronnej, która zapobiega bezpośredniemu kontaktowi patogenów wody z metalem. Produkty detergentowe zmniejszają gromadzenie się szkodliwych osadów węglowych na częściach grupy cylinder-tłok i zapobiegają przywieraniu pierścieni tłokowych silnika benzynowego. Środki dyspergujące utrzymują zanieczyszczenia w zawiesinie, utrzymując powierzchnię tłoka w czystości do następnej wymiany smaru. Korzyści i zalety stosowania dodatków. Ważną przewagą konkurencyjną dodatków produkowanych pod marką Liqui Moly jest obecność własnego centrum badawczego, staranny dobór materiału wyjściowego i oczywiście innowacyjne pomysły na rozwój różnych komponentów smarnych. Stosowanie dodatków jest niezbędne podczas przeprowadzania konserwacji. Zalety stosowania dodatków Liqui Moly: zwiększenie żywotności przed naprawą i charakterystyki mocy silnika, zmniejszenie jego całkowitego zużycia o trzydzieści do pięćdziesięciu procent, redukcja hałasu podczas pracy, poprawa płynności pracy jednostki jako całości i zwiększenie niezawodności działania. Średnik zmniejszenie strat płynu smarującego do tlenku węgla, oszczędność paliwa do trzy do trzy przecinek pięć procent, łatwiejsza obsługa jednostek hydraulicznych silnika, zmniejszenie temperatury w strefach tarcia, co przyczynia się do lepszego docierania części podczas docierania maszyny. Asortyment i opis techniczny. Podczas eksploatacji samochodu olej silnikowy jest narażony na działanie wysokich temperatur i obciążeń mechanicznych, co prowadzi do zmniejszenia lepkości. W wyniku tego procesu silnik zużywa się bardziej, ciśnienie w układzie olejowym spada, a straty oleju rosną. Gama Liqui Moly obejmuje dodatki do oleju, które pomogą skorygować wszystkie te negatywne aspekty. Różne dodatki mają różne działanie. Tworzą na powierzchniach ciernych najsilniejszy film odporny na ciepło, w którego warstwie znajdują się dodatkowe składniki smarujące. Dwukropek związek molibdenu i cynku. W rezultacie ochrona powierzchni trących przed obciążeniami termicznymi jest znacznie zwiększona. Odpowiedni do silników wyposażonych w filtry cząstek stałych. Mieszanka przeciwcierna na bazie azotku boru i mikroceramiki. Laminarna struktura mikroceramiki w połączeniu z unikalnymi modyfikatorami tarcia dodatkowo wzmacnia ścianki części grupy tłokowej cylindra, chroniąc jednostkę napędową w trudnych warunkach pracy. Markowy dodatek przeciwtarciowy na bazie dwusiarczku molibdenu. Unikalna formuła dodatku tworzy powłokę odporną na ekstremalne obciążenia, co znacznie zmniejsza zużycie i liczbę awarii mechanicznych. Dodatek nie wpływa na system filtracji i nie wytrąca się. Zalecany do stosowania w samochodach z dużym przebiegiem.